Hej, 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 z tej strony Timi i zabiorę z twojego życia całe 10 minut, by powiedzieć ci parę ciekawostek o Sonicu.exe, które prawdopodobnie zapomnisz, gdy tylko skończy się ten film. Czym on jest? To Sonic, tylko że z czerwonymi kropkami w oczach i czarnych białkach, który płacze czerwonymi jak jabłuszko ciotowatymi łzami. Ma żółte, ostre i niemyte zęby od wpierdzielania padliny i czerwony galaretek. Sonic.exe jako jeden z pierwszych zapoczątkował ten cały gamingowy .exe creepy content w internecie, co miało dobre, jak i tragiczne strony. Miliony postaci z czerwonymi oczyma, wymyślone legendy, a nawet pierdzielony Herobrine. Między innymi dzięki niemu temat strasznej postaci, która nawiedza twojego save'a w grze, stał się tak popularny. A czy wiesz, że Sonic.exe to wytwór osoby, która jest futrzakiem? Pierwsza pasta bzdur niestety wyszła w 2011 roku i umieścił ją w sieci niejaki JC The Hyena, którego teraz będę dla uproszczenia nazywać hieną. Autor jest futrzakiem i to takim toksycznym, przynajmniej w czasach pisania tego gówna. Ale czy na pewno? Akcja creepypasty zaczyna się, gdy Tom dostaje płytkę od kumpla pocztą z podpisem nie odpalaj tego. No ale Tom ma wywalone, bo jest wielkim fanem Sonika i ją odpala. Gra w przerobionego Sonika, dziwi się, że może wybrać postacie Tailsa, Knucklesa i doktora Eggmana. Otrzymuje na ryj miliony horrorowych kliszy od 666 is the number of the beast, hiperrealistycznej krwi, no i oczywiście sam Jeżu malusieńki się z nim komunikuje przez grę, waląc suchary na prawo i lewo egzystencji, wchodzi mu do snu i straszy. Zapomniałbym o śmiechu Kefki z Final Fantasy VI na SNESa. Jeśli byliście ciekawi, z jakiego momentu jest śmiech Sonika.exe, to proszę bardzo, tak to wygląda. Przy okazji Kefka to antagonista Finala szóstki. Creepypasta kończy się tak, że Tom gra tak przekonany, że wszystko jest spoko, a na koniec dostaje pluszaka, który odbiera mu życie, sprawiając, że jest wegetującą roślinką, a tego dowiadujemy się z drugiej części. W drugiej części mamy detektywa Dereka Greena, który odkrywa, że Sonic.exe to tak naprawdę wszechmocny X, który jest bogiem innego wymiaru cierpienia X, który chce zawładnąć nad naszym światem. Derek w okropnie długiej i nudnej opowieści gra w kolejną część przygód jeża z czerwonym oczkiem, gdzie jeż robi zły dotyk z użyciem hektolitrów koncentratu pomidorowego innym postaciom, z czego dwóm damom ze świata Sonika. A na koniec Derek przychodzi do budynku organizacji X i serio ta organizacja nazywa się X i autor użył innego znaczenia niż słowo organizacja, jednak mniejsza. Odkrył, że płytka jest portalem, przez który Sonic zaciupia ludzi i ją niszczy, a liderzy organizacji X mówią mu, że mają kopię tego dysku i go zabierają na spotkanie z Creepy Soniciem. Ten zły Soniczek ma plan typowego antagonisty dowolnej opowieści. Chce podbić świat i mieć wszystkich pod swoją kontrolą. No i to właściwie wszystko, co można o nim powiedzieć. Popularność Creepy Sonika wzrosła w 2012 roku właśnie przez artystów, którzy do swoich starych artów z Soniciem domalowywali I ryj wysmarowany koncentratem. Również społeczność artystów rysujących gore i zasadę 34 się ucieszyła z takiego niegrzecznego jeża. Pewnie spodobało im się, że Sonic w końcu jest niegrzecznym chłopcem umazanym dżemem truskawkowym. Jednak prawdziwa szajba na jego punkcie stała się, gdy gość o ksywce Mist Crimson wydał grę Sonic.exe The Game. Napisał grę na podstawie wydarzeń z creepypasty pierwszej. Wielu youtuberów nagrało, jak bardzo straszny jest ten Soniczek. Tak się składa, że zainteresowała się tym tematem Komisja Gier i Zakładów z Creepypasta Wiki. Musicie wiedzieć, że twór ten został zakwalifikowany jako gówno pasta, a komisja wypierdzieliła oryginalny tekst ze swoich serwerów w Trymiga, by siary takim gównem sobie nie robić. Co ciekawe, na polskiej Wikipedii Creepypast tekst dalej istnieje. Wywalenie dzieła, jakim jest creepypasta o tytule Sonic.exe, wkurzyło autora Hienę i napierdzielił takiego posta w odpowiedzi, że szczerze mówiąc mi byłoby wstyd to opublikować. W skrócie pisał w nim, żeby cała fanbaza jeża rzuciła się na stronę i walczyła o przywrócenie pasty. To jest wojna, tak pisał. Tylko że nie, bo pisał jeszcze gorzej niż powiedziałem. Wyzwał twórców strony od, <clears throat> cytuję, zazdrosno, arogancko niedorozwiniętych hejterów furasów. No tak, zawsze jeśli wyznajesz jakieś wartości w życiu, to trzeba zaznaczyć, że to uwłacza moim przekonaniom. No jak tak można? Fanów Sonika jest na pewno bardzo dużo, ale Sonika.exe dokładnie lekko ponad 1000 zarejestrowanych na oficjalnej grupie na DeviantArcie. Hiena jedyne co dostał to oficjalną stronę na badcreepypasta.fandom.com, która już nie istnieje, a wszystkie oryginalne teksty wylądowały na stronie z trollpastami. Na szczęście Hiena nieco spokorniał, gdy dostał knockout, gdy okazało się, że ludzie mają w dupie, gdzie jest oryginalny tekst, i napisał na trollpaście drugą część w roku 2013. Poza tym, że rozpisał się na dobre 10 stron kartek A4, to powstał jeszcze film na YouTube pokazujący wydarzenia z pierwszej części creepypasty. Sonic.exe i jego fenomen przyczynił się do wielu dobrych rzeczy, na przykład wiele ludzi zajarało się pisaniem gier, tworząc jako swoje próbne projekty jakąś grę .exe w silnikach takich jak Clickteam czy Game Maker Studio. Nawet ja taką napisałem, dla beki z Adamem Małyszem, nie pytajcie. Paru youtuberów z zagranicy opiera swoje filmy tylko i wyłącznie na fangrach z tym creepy jeżem do dzisiaj, bo o dziwo cały czas wychodzą nowe fanowskie gry, a ci je ogrywają i do nich reagują. Skoro o grach, to wyszło parę podobno dobrych gier z jeżem czerwonookiem jak Nightmare Beginning, czyli Koszmar się zaczyna, czy Spirits of Hell, czyli Dusze z piekła. Skoro ludziom się podoba, to niech będzie, że dobrych. Gry rozwijają lore, a ludzie za kanon zaczęli uważać gry od Mist Crimsona, który jako drugą grę wydał Sally.exe. Tym razem gra była pierwsza, jeśli wierzyć moim źródłom. Istnieje coś takiego jak Creepypasta Challenge, gdzie ludzie tworzą gry.exe i walczą o $300 i wtedy właśnie następuje duży wysyp dobrych i złych produkcji. Był hack do oryginalnego Sonika na kartridżu od Segi. Cała zabawa polegała na tym, że grasz normalnego Sonika, ale po jakimś czasie ekran staje się złowrogi. Ciebie goni jeżu w pozie na Supermana i musisz speedrunem oraz mądrze ukończyć poziom, uderzając monitory, które przywracają świat do normalności, bo tylko w normalnym świecie możesz ukończyć poziom. Gra, która parodiuje Sonika.exe to Sanki.mpeg. Do dzisiaj warto zagrać, jeśli humor typu SpongeBob kanciastoporty do ciebie trafia. No beka niesamowita. W 2017 roku Hiena wydał remake swojej creepypasty. Czasem w życiu trzeba się zawieść na swojej pewności siebie, bo mimo że sama historia dalej jest gównem, to jednak autor polepszył swój styl pisania. Dzisiaj można ją przeczytać na Trollpaście. A co u pana Hieny? Od 2018 roku ślad po nim zaginął, ucichł nieco, choć moje źródła podają, że w 2020 roku szukał męskich aktorów głosowych do jakiejś animacji, która była jego obsesją. Za to niedawno, bo w sierpniu 2021 roku, biorąc źródło, jakim są dwa filmy Luigi Kida, wyszło, że jako już mężczyzna miał kontakty bliskiego stopnia z 14-latką, Heleną z Brazylii, co napisała jego była dziewczyna bezpośrednio na prywatne konto na Twitterze Luigi Kida. Mamy tam na tyle ważną wzmiankę, że aktualnie wszystkie prawa do tej postaci, do Sonika.exe ma jego ex-dziewczyna. Zaraz, zaraz, jak można mieć prawa do czegoś, co jest właściwie własnością Segi, tylko bez... W filmach Luigi Kida ten pokazuje dowody na te kontakty i nagłaśnia sprawę, prowokując do odpowiedzi samego oskarżonego. Tam hiena poczuwa się do winy, waląc typowymi tekstami typu nie wiedziałem, że miała 14 lat i tak dalej. Mimo że w wiadomościach pisała wyraźnie, ile ma, a ten dalej do niej to pisał. Tłumaczył to roleplayowaniem. <laughs> No okej, normalny facet nie roleplayuje z 14-latką, pisząc o tym. Krótko mówiąc, gość, który wymyślił Sonika.exe, aktualnie jest postrzegany jako skruszony, ten co ma pociąg do młodych nastolatek, który już nigdy, ale to przenigdy więcej nie będzie pisać z osobami nieletnimi o takich rzeczach. Jednak pamiętajcie, to, że jesteście starsi, nawet jeśli piszecie z osobą poniżej legalnego wieku o czynnościach zarezerwowanych tylko dla ludzi po 18 roku życia do oglądania, to dalej popełniacie przestępstwo. Taki wątek edukacyjny w tym bezużytecznym filmiku. Pan Mist Crimson dzisiaj poza Sonicowymi grami tworzy grę Shroud, która jest horror RPG-iem o fajnym stylu graficznym i z tego, co można przeczytać, gra będzie wydawana na paru platformach w przyszłości. Dlatego super, że Sonika.exe, na którym narobił sobie publiki, ma dobry starter dla swojej twórczości. Większość gier z Sonika.exe jest źle zrobiona, kliszowa jak cholera, a większego jumpscare'a dostaniesz, jak otworzysz zamrażarkę i spadnie ci to mrożone mięso z górnej półki. Jednak są ludzie, którzy od tego zaczynali swoją przygodę z tworzeniem gier lub niektórych części do nich. Część twórców kiedyś była tak leniwa, że kopiują jak kserokopiarki nawet założenia oryginalnej gry z Soniciem.exe. Przedstawię wam taką jedną starą grę. W Toy Story.exe mamy jedynie podmiankę postaci. Chudy to Sonic.exe, Tails to Rex, Pan Bulwa to Knuckles.
A siłacz Rocky to Eggman. Po kolei zostają niszczeni, a my dostajemy co moment jakieś klisze i jumpscary robione w Paincie, a antagonista wygrywa i wali nam ekran dominacji, koniec. Gra ma ukradzione sprite'y z gry Toy Story na SNESa i jest to częsty proceder przy słabych grach .exe. Jednak te projekty rozwinęły ogrom ludzi i twórca Toy Story.exe, gdyby kiedyś nie zainteresował się tym tematem i nie stworzył tej gry, to nie odkryłby w przyszłości, że potrafi tworzyć muzykę do gier. I jest to jego praca. Dla większej beki powiem, że gdyby nie to dzieło, którym jest Sonic.exe, to kto wie, czy dzisiaj znałbym połowę moich kolegów i dobrych ziomków z YouTube'a, których oczywiście pozdrawiam.